Cześć, jestem Piotr ze sklepu domitech.pl i dzisiaj przychodzę do Was z dwoma elektronarzędziami akumulatorowymi z zielonej linii Bosch DIY. Mowa o elektronarzędziach do ogrodu, a są nimi Bosch UniversalChainPole oraz Bosch AdvancedCut. Zaczniemy od tej pilarki łańcuchowej, która jest lekka, kompaktowa i na wysięgniku teleskopowym. Dzięki temu narzędziu bezpiecznie i z poziomu gruntu przytniesz wysoko zawieszone gałęzie. Koniec z szukaniem drabin czy podestów. Pilarka zasilana jest standardowymi 18V akumulatorami do zielonej serii Bosch DIY. Zamocowana jest na wysięgniku, o którym opowiem za chwilkę. Jeśli chodzi o budowę samej pilarki, jest ona klasyczna. Mamy tutaj prowadnicę, łańcuch, taki specjalny stoper z kolcami. Ten stoper umożliwia podcinanie gałęzi od spodu. Zbiorniczek na olej. Tutaj olej podawany jest automatycznie. Z przodu również mamy kolce, dzięki którym oprzesz elektronarzędzia, jeśli będziesz ciął grubsze gałęzie. A ponadto elektronarzędzie jest zamocowane na przegubie. A co z wysięgnikiem? Jest lekki, bo wykonany z aluminium. Ma możliwość regulacji od 2,1 do 2,6 metra. Na jego końcu znajduje się rękojeść ze wszystkimi elementami sterującymi oraz gniazdem zasilania. Urządzenie jest lekkie, bo waży niespełna 4 kg, ale producent dorzuca do zestawu pas, dzięki czemu odciąży Twoje ręce podczas pracy. Zanim zobaczysz omawianą pilarkę w akcji, przypominam, że zarówno ją, jak i pozostałe sprzęty z zielonej serii Bosch DIY znajdziesz w naszym internetowym sklepie domitech.pl. Wejdź i sprawdź, co na Ciebie czeka. Czas na drugą gwiazdę wieczoru, jaką jest mini pilarka łańcuchowa Bosch AdvancedCut 18. Tak jak poprzednia, ta pilarka również zasilana jest akumulatorami 18V z serii Bosch Power for All, a przy tym jest niewiele większa od zwykłego sekatora ogrodowego. Bez trudu i najmniejszego wysiłku ze strony użytkownika przetniesz gałęzie o średnicy nawet do 6,5 cm. Mimo że dzisiaj opowiadam o tej pilarce w kontekście ogrodu, warto także pamiętać, że sprawdzi się ona zarówno w domu, jak i w warsztacie, bo przetniesz nią listewki, płyty drewniane, rury tworzywowe czy inne materiały. Jej obsługa jest banalnie prosta. Wystarczy, że kciukiem zwolnisz blokadę, a palcem wskazującym uruchomisz pilarkę. Co więcej, ostrze jest całkowicie bezobsługowe. Jeśli jednak chciałbyś się z jakiegoś powodu wymienić, jest to banalnie proste.
Od razu uprzedzam Twoje pytanie. Ostrza NanoBLADE wcale nie kosztują wiele, w szczególności jeśli weźmiemy pod uwagę ich wytrzymałość. Mam nadzieję, że prezentowane pilarki przypadły Ci do gustu, a jeśli ten film zainspirował Cię do zakupu, wbijaj na domitech.pl. Wolisz zobaczyć sprzęt na żywo? Spotkajmy się w Bydgoszczy przy ulicy Górzyskowo 2A. Do zobaczenia!